Witam Was, kochani, z vlogu z wyjazdu na obóz. Tak się, kochani, cieszę. Teraz akurat jestem dzień przed wyjazdem, bo wiecie, ja jeszcze muszę zrobić e, kilka tam zakupów, jakiś przekąsek, jeszcze tam trzeba kosmetyczkę zabrać i tak dalej. Tylko to jest specjalny obóz i dlatego Wam nagrywam, ponieważ ten obóz jest dla nas takim ważnym wydarzeniem, że my jesteśmy tam ważnymi osobami. Będziemy w tym obozie też pomagać i uczestniczyć. Ja kocham takie wyjazdy, więc jeśli Wy też się kochacie, to zasubskrybujcie ten kanał i oglądajcie. Ja się już witam z Wami rano. No i cześć, kochani, ja właśnie wstałam. Zaraz się jeszcze wyszykujemy, umalujemy, no i co? No wsiadamy do samochodu. My już jesteśmy w samochodzie i jedziemy na obóz.
Kochani, zauważyliśmy niezwykłe zjawisko.
Jakie ty nie... A nie, ty nie widzisz, że tam jest płot?
A. Ogólnie zwiedzamy teraz. Patrzcie, jakie to jest ogromne.
Ej, ja idę po niego.
Patrz, jakie to jest ogromne. Kochani, co to jest? Co to jest? Ej, tu są mega ładne konie.
Jej. Się widziałam jednego. Jeden.
Jezus, co za śpiew.
Woła nas.
Nie.
No.
Kochani, patrzcie. To jest teren. Ej! Dzwonek kościoła.
Tu jest cudnie.
Ej, Ania, tu,
Ja, tu, tu się można zgubić.
jakby...
Ej, z dwóch stron jeziora. Jezu, ej, balkony są.
Ja nie mogę. Ja nie mogę. Będziemy spędzać zachody słońca. Słuchajcie, to już drugi dzień na obozie. Tutaj mamy walizkę, no troszkę bałaganu tutaj jest. <laughs> Nie powiem. Tak.
Tak, to mi się wersja.
Tak, tu mamy cztery łóżeczka, to jest moje, to jest Ani. Tutaj mamy słodycze, nie wszystkie. Nie wszystkie. Tutaj niedojedzoną zupkę chińską, ale spokojnie, uprzątnie się. Tutaj mamy kosz na śmieci, tutaj mamy drugi kosz na śmieci.
Już nie musisz pokazywać koszy na śmieci.
A tu mamy śmiecia. <laughs> Tu mamy śmiecia. No ale zaraz, zaraz, zaraz. Chciałam zaznaczyć, że SHATTI nie jeździ na lonży, tylko Biutka dzisiaj miała problem z zagalopowaniem i pani chciała jej pomóc.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na trzecim dniu obozu. I jesteśmy właśnie w stanie, by dać konikom obiad. Tylko że ten dźwięk nagrywam już po obozie i ta moja szczęśliwa minka świadczy tylko o tym, że dzisiaj sobie rozwalę piszczel i nie pójdę na jazdę.
Tobie podaruję. Nie mam okularów. Nie robię pranka teraz Lei, ale nie za mocnego, żeby się nie obstarała.
Na razie nie wiemy, jaki to będzie prank.
No zaraz wam powiemy. Patrzcie, rozstawiłyśmy pióra. Jezu.
Ania, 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 dawaj, że naszą.
Tu i tu i na <laughs> Ej, ty!
Nie, nie, bo to będzie już zbyt...
Dawaj! Ale, ale kropelka.
Nie, Ania.
Robimy... Ej, patrz.
Ale to białe musi być, Ania. Ania, zostajmy.
Ale patrz, tutaj y, już y, i ogólnie. Czekajcie chwilę i to. Rozlewamy szczyny. Patrzcie, patrzcie, naszczał nam. Ej, bo nam tak naszczał. Ale mi
Ej, o, o, jo. E, nadal są konie, bo nie, nie.
Ty, ej, ale patrz, jaki ładny.
Ja już mam kilka takich słojów poduszek.
X D.
Bo one wypadają z, z kołdry chyba.
A nie, to nam takie przyniósł.
A może.
Lejka! Dobra, Ania, musimy tu poprzestawiać te krzesła. Tutaj mamy piórka, troszczyny. Trzeba będzie znaleźć szczenie, Ania.
Się kładzie, się czeka, aż się wsiąknie. Wsiąkaj się, dziadzie. Dokładnie.
O, ale to nie jest jakaś zaraza, to jest żółte.
Ej, to jest brązowe.
To są szczyny pewnie i tak.
Boże, ale żałuję, że cię nie brałam. Co się tu działo?
No cóż, ale wy to odnosicie do kosza.
Nie, fu!
Wszak nie ja.
No ale to są jakieś szczeny.
Tak nie ja! Ania, teraz ty idziesz.
Ja to starłam.
Fu, Ania, ale ty robisz ślad.
Le, Ania!
Ania, Ania, Ania!
Ty to roztarłaś! O, hej mama.
Jak już sami widzicie pod koniec filmiku, po Leo przyszli rodzice. Lea ostrzegła ich przed sikami, ale w tym samym momencie wyszła pani Madzia i powiedziała, że to niemożliwe, żeby ptak tu wleciał. Więc razem z Anią musiałyśmy się przyznać do pranku. Ale nikt się nie obraził, wszyscy się zaśmiali, więc zaliczam ten prank jako udany.
Więc tak, to było coś fantastycznego. To jest już nasz drugi obóz i nadal mamy te same wrażenia. To najlepsze wyjazdy, na których udało nam się być. Wynieśliśmy stąd tyle wspomnień, tyle przygód, tyle przyjaźni, które do teraz trwają. Trudno o tym zapomnieć. Trzeba by sobie chyba wykasować pamięć <laughs> czy coś. I naprawdę bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam obozy razem z Agmają. Bardzo polecam spróbować. Każdy z Was by się tam odnalazł. Zimowiska są jedne, natomiast turnusy letnie są um, dla początkujących, dla średnio zaawansowanych i dla zaawansowanych. Więc każdy może tam pojechać, każdemu bardzo, bardzo serdecznie polecam. Jeśli ten filmik Wam pomógł wybrać jakiś wymarzony obóz dla koniar i koniarzy, to bardzo bym Was prosiła o zostawienie łapki w górę, a także subskrybowanie tego kanału. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!